Fisher-Price Dinuś Podskakujące Piłeczki. To zabawka aktywizująca najmłodszych od roku do 3 lat. Zabawka wspiera rozwój ruchowy maluchów, zachęcając do aktywności w rytm muzyki. Bardzo wyraźnie wypowiada słowa i zwroty. Wyraźnie słychać te słowa także w piosenkach, dzięki czemu będą one zrozumiałe dla najmłodszych, a one z przyjemnością będą je powtarzać, ćwicząc wymowę, ćwicząc dykcję i ucząc się nowych słów.
Pomożesz liczyć mi? To jest łatwe jak 1, 2, 3. Dasz radę! Liczmy do 10. 1, 2, 3, 4.
4 piłeczki dołączone do zestawu zachęcą dzieci do ich chwytania, manipulowania i wrzucania do zabawki. To nic innego jak ćwiczenie motoryki małej, czyli sprawności dłoni, ale także koncentracji oko-ręka, która będzie bardzo potrzebna w nauce pisania, rysowania, manipulowania i przyczyni się do całościowego rozwoju psychomotorycznego dziecka. Maluchy mogą także sortować piłeczki, wrzucając je przez ogon dinusia. Dzięki technologii Poziomy Nauki od Fisher-Price edukacyjne treści zabawki można dostosować do potrzeb i poziomu rozwoju dziecka. Rodzic może zmienić poziom nauki, kiedy poprzedni maluch już dobrze pozna. Za pomocą specjalnego przełącznika możemy wybrać opcję 1, 2 lub 3. Dzięki temu zabawka rośnie razem z dzieckiem. To tak jak 3 zabawki w jednym. Zobaczcie, co potrafi nasz Dinuś.
Poziom pierwszy. Pobawimy się?
Poziom pierwszy, nauka. Dzieci mogą siedzieć i naciskać przyciski, aby usłyszeć informacje o alfabecie, liczeniu od 1 do 10 oraz kolorach.
Policzmy piłeczki. 1, 2, 3, 4. A, B, C, D. D jak dinozaur. Rar. <laughs> A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L.
Mogą też pchać lub ciągnąć naszego dinusia, aby piłeczki zaczęły wirować.
Poziom drugi. Nauczymy się czegoś nowego.
Poziom drugi, wyobraźnia. Maluchy są zachęcane do aktywności dzięki wesołym frazom i piosenkom. No i oczywiście tupaniu jak dinozaur.
O, spójrz! Na piłeczkach są kształty. Pomarańczowe koła, czerwone serca, żółte trójkąty, zielone kwadraty.
Naturalnie poznają kształty i kolory podczas zabawy. A gdy pociągną Dinusia, to piłki zaczną podskakiwać, dzięki czemu będą chciały tą czynność powtarzać wciąż i wciąż.
Poziom trzeci. Pobawimy się w naśladowanie.
Poziom trzeci. Zaangażowanie. Zabawa z wyobraźnią pochłonie najmłodszych, gdy zabiorą swojego przyjaciela triceratopsa na poszukiwanie przygody w terenie.
Rar. <laughs>
Przyjaciele dinozaurów mogą popychać lub ciągnąć triceratopsa, aby zobaczyć podskakujące kolorowe piłeczki oraz aktywowane ruchem światełka i dźwięki i piosenki dla dzieci, które maluchy z przyjemnością będą powtarzać. Zabawka jest wykonana w precyzyjny sposób z wykorzystaniem wysokiej jakości, bezpiecznych dla dziecka materiałów. Łatwo ją utrzymać w czystości i można się nią bawić w domu, można ją zabrać na spacer na dwór, łatwo ją przechowywać, piłki mogą być w środku dinozaura i myślę, że przyniesie dzieciom dużo radości, a z wymianą baterii też nie będziecie mieli problemu.